Mam do zaoferowania mieszkanie trzypokojowe na Bielanach przy ulicy Marii Dąbrowskiej w rejonie Chomiczówka, składające się z pokoju o powierzchni siedemnaście metrów, jedenaście i dziewięć, na podłodze parkiet dębowy. Mieszkanie jest w cichej okolicy, z widokiem i w otoczeniu zieleni. Łazienka, W C są osobno, no w stanie do doinwestowania. Kuchnia, sypialnia. Kuchnia widna z oknem. Cena mieszkania trzysta siedemdziesiąt trzy tysiące złotych. Jeżeli zainteresowała Państwa ta oferta, proszę dzwonić. Wersal Nieruchomości, telefon pięćset trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt dwa dwadzieścia dwa.